Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was serdecznie. Bardzo dziękuję Wam za bardzo wiele różnych, bardzo miłych słów, które spływały do mnie w komentarzach pod ostatnimi moimi materiałami albo w komentarzach pod moimi różnymi postami, w których czasami chyba zbyt mocno pokazuję, że jakoś tam życie mnie boli albo w każdym razie uwiera. Ja i mój kot, kotka Lara, dzisiaj z Wami sobie porozmawiamy na temat socrealizmu. Tak więc rozpoczynam teraz serię takich filmików, w których będę starał się przeprowadzić Was przez polską literaturę, która rozwijała się po II wojnie światowej. Jest to bardzo ciekawy, momentami wręcz fascynujący etap historii polskiej literatury, a z racji tego, że opowiada się o tym w szkołach średnich już, no tak naprawdę mając maturę majaczącą gdzieś tam na horyzoncie, to nieco po macoszemu są te oto problemy traktowane. Jasne, jest Czesław Miłosz, jest Różewicz, Szymborska, jest Herbert, Nowa Fala, trochę Barańczaka, ale to jest wszystko dla przede wszystkim tych rozszerzonych chyba za mało. Coś czuję, że kot za chwilę będzie chciał się wyrwać, więc pomacha wam na do widzenia łapką, już go puszczam, a ja zaczynam opowiadać o socrealizmie. A więc tak, mamy rok 1949, Polska oczywiście znalazła się w orbicie wpływów Związku Radzieckiego, żyjemy sobie za tak zwaną żelazną kurtyną i no niestety musimy tutaj w Polsce uznać za oczywiste, że troszczy się o nas, opiekuje się nami Wielki Brat, czyli Związek Radziecki. W 1949 roku odbył się czwarty zjazd Związku Zawodowego Literatów Polskich. Ten zjazd odbył się w Szczecinie. Był to de facto moment wprowadzenia do kultury polskiej metody twórczej zwanej socrealizmem. W Związku Radzieckim ten socrealizm właśnie rozwijał się już od roku 1934, no więc miał dosyć ugruntowaną już pozycję. Socrealizm, czyli realizm socjalistyczny, zakładał jak najściślejszy związek z rzeczywistością, czyli z tym, co nas otacza. Co więcej, rzeczywistość musiała być przedstawiona w sposób, ładne słowo, postulatywny, czyli tak, jak powinna ona wyglądać, a nie tak, jak wygląda ona naprawdę. Czyli realizm socjalistyczny pokazywał w realistyczny sposób świat, w którym w 100% zaistniały i zadziałały Wszelkie zalecenia, hasła, mechanizmy społeczne stworzone przez partię i jej doktrynerów. Na polskim gruncie socrealizm wyrażać się miał przez obiektywne ukazywanie rzeczywistości, zaangażowanie twórców w promocję nowych idei oraz w traktowaniu twórczości jako narzędzia wychowywania mas ludowych, tak, robotniczo-ludowych, robotniczo-chłopskich w obliczu dokonującej się właśnie rewolucji, którą również na gruncie kultury trzeba było ugruntować. Przy okazji należało oczywiście sumiennie i dokładnie, negatywnie ocenić kulturę przedwojenną jako zepsutą, zdegenerowaną. W bardzo podobny sposób oceniano również kulturę rozwijającą się na zachodzie Europy, no i w ogóle na tak zwanym Zachodzie, czyli również w Stanach Zjednoczonych. W Szczecinie w tym 1949 roku położono nacisk na kilka kwestii. Przede wszystkim zmobilizowano twórców do przyjęcia określonej postawy wobec rysujących się w Polsce przemian. Postawa ta miała być przynajmniej entuzjastyczna, żeby nie powiedzieć hiperentuzjastyczna. Tematyka dzieł, przede wszystkim powieści, miała być bardzo konkretna i boleśnie aktualna. Stąd też można powiedzieć, że dzieła socrealistyczne zestarzały się tak dobrze jak mleko. No właśnie. O czym mieli pisać prozaicy? No przede wszystkim o aktualnie dziejącej się odbudowie kraju, o pracy i wysiłku ludzi pracy, o walce zdrowych sił narodu polskiego z chorymi, ale wciąż groźnymi pogrobowcami poprzednich systemów. Można tutaj zacytować słowa, które pojawiły się właśnie w 1949 roku w Szczecinie na tym zjeździe. Nowe motywy życia, twórczy zapał robotnika i chłopa, przemiany zachodzące w losie i świadomości człowieka. To ma być tematem dzieł literackich. Z góry szły więc, z góry, tak, od ministerstw różnych, szły więc rozkazy, jak należy kształtować rzeczywistość dzieła. Dzieło miało być, krótko mówiąc, proste, podawcze, miało być dostosowane do wrażliwości i możliwości odbiorczych mas czytelników. Zakazano więc poszukiwań nowych form wypowiedzi, skupiania się na formalnej stronie tekstu, zabroniono niejednoznacznych portretów bohaterów i eksperymentów narracyjnych. No tego robotnicy i chłopi, którzy dopiero co uczyli się czytać, mogliby nie ogarnąć. W każdej powieści można było spotkać niemal ten sam zestaw bohaterów, a tak naprawdę figury, bo nie bohaterów literackich, tylko figury siekierą wyciosane postacie służące do zilustrowania prostych prawd i prymitywnych morałów. Pozytywni bohaterowie to oczywiście robotnicy, inżynierowie, stoczniowcy, rolnicy zakładający spółdzielnie, a negatywni bohaterowie no to oczywiście sabotażyści, szpiedzy, Kułacy, czyli tacy zbuntowani chłopi, którzy nie chcą się upaństwowić, przedwojenna burżuazja, której udało się wojnę przeżyć, oczywiście przeżyć po to, żeby knuć i mącić w zdrowym narodzie. Pozytywny bohater to ideał zarówno fizyczny, jak i duchowy. Ten pozytywny bohater powieści socrealistycznych nie ma wątpliwości, nie przeżywa konfliktów wewnętrznych, nie jest rozdarty między sprzecznymi wartościami. Nie, nie, nie. On już jest ukształtowany tak na sztywno od pierwszych stron powieści. A ten zły bohater zostaje zdemaskowany, ukarany lub wzorem grzeszników przyznaje się do błędów życia sprzed tego swojego obywatelskiego nawrócenia, składa samokrytykę i zaczyna rozumieć doniosłą rolę partii. I tym samym sam do niej chętnie wstępuje. Co było celem socrealistycznej literatury? Oczywiście agitacja. Oczywiście powieści były prymitywne, raziły powtarzalnością rozwiązań fabularnych oraz płycizną psychologiczną. Po śmierci Stalina, niech mu ziemia ciężką będzie, socrealizm odrzucono, a na tle jego zdychającego cielska wyraźnie było widać rozwijające się od roku 1956 nowe tendencje w polskiej literaturze. A co z poezją, można by tak zapytać, bo do tej pory mówiliśmy sobie o prozie. No, poezja ze swojej natury i pewnego kształtu, tak to nazwę, dużo lepiej nadawała się do ulepienia na socrealistyczną modłę. Wiersz łatwiej napisać niż nawet najbardziej schematyczną powieść. Wiersz łatwiej wyrecytować niż opowiadania czy reportaż z placu budowy na przykład Nowej Huty. Wiersz jest w stanie szybciej reagować na kolejne rocznice, na kolejne urodziny wodzów rewolucji, a także na ich zgony. Niech im ziemia ciężką będzie. Więc poezja ze względu na swoją taką plastyczność mogła na zasadzie skrótu, na zasadzie udanej metafory, nośnego rymu lub wiązki obrazów, mogła chwalić lub ganić, ostrzegać lub gloryfikować. Mogła stawiać laurki poetyckie, panegiryki i hymny ku czci Stalina, Lenina i tak dalej. I jednocześnie mogła tworzyć, produkować obrzydliwe paszkwile wymierzone w Winstona Churchilla czy innego Trumana. Poezja, która ma możliwość oddania głosu również samemu poecie, mogła być użyta w celu wyrażenia samokrytyki, czyli ataku na samego siebie sprzed nawrócenia się na jedyny słuszny program partii. Tak często się działo w przypadku twórców, którzy zaistnieli jako twórcy poeci przed wojną, a po wojnie Chcieli publikować już w Nowej Polsce, no więc musieli złożyć samokrytykę i przyznać się do tego, że wszystko to, co napisali przed wojną, no nie miało takiej mocy i nie miało takiej wartości jak teksty pisane, no, ku czci chociażby Stalina albo Bieruta. Kilka takich tekstów by się przydało, no więc tutaj zabawię się w takiego recytatora. Autor Akademii Pana Kleksa, Jan Brzechwa, napisał wiersz pod tytułem Marsz. No to trzymajcie się. Bije godzina niezapomniana, zakręt historii, druga zmiana. Trzeba zwycięstwu drogę torować, marsz rozpoczęty, partio, prowadź. Chowa spekulant worki w sklepie, kołtun z trwogi pacierze klepie, wiedźmy po domach straszą dzieci, masła nie ma, wzięli Sowieci. Pasibrzuch wiejskich chłopów judzi, na Sybir będą wywozić ludzi, żyje mącik nowa podziemie, walka trwa dalej, wróg nie drzemie, kto nie z nami, będzie z nami, kto przeciw nam, piła go złamie. Który tam z drogi partia kroczy, twoja partia ludu roboczy, wspólnie pracować, wspólnie budować, maszerować, partio, prowadź. Adam Ważyk, najlepszy moim zdaniem tłumacz poezji Horacego. Napisał wiersz pod tytułem Rzeka. Mądrość Stalina. Rzeka szeroka. W ciężkich turbinach przetacza wody, płynąc wysiewa pszenicę w tundrach, zalesia stepy, stawia ogrody. W gmachu imperium strop się ugina, pękła kolumna, wstępuje z głębin mądrość Stalina, rzeka podskórna. I ten sam Adam Ważyk we wzruszającym robotniczym erotyku pod tytułem Widokówka z miasta socjalistycznego. O świcie niecierpliwa, niesyta swego piękna, syczała lokomotywa nad dziewczyną, która uklękła. Ktoś, kto przelotnie zobaczył pogański profil dziewczyny, opacznie sobie tłumaczył, że modli się do maszyny. A jej tylko drgała warga, gdy ranną racją oliwy maściła czuła kolejarka tłoki lokomotywy. Dobrze, miałem jeszcze jeden wiersz do przeczytania. Wiersz poświęcony panom ze Służby Bezpieczeństwa, czyli z SB, ale już szkoda mi nadużywać waszej cierpliwości. Dziękuję za uwagę. W następnym odcinku popatrzymy sobie, do jakich przełomów doszło w literaturze polskiej po roku 1956. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia i usłyszenia.